Wspólnie z Inspekcją Transportu Drogowego podjęliśmy taką inicjatywę organizowania lekcji bezpieczeństwa w szkole, w trakcie której w bardzo atrakcyjny sposób dzieci nabywają wiedzę, umiejętności, po pierwsze po, dotyczącą bezpiecznego poruszania się w środowisku, w którym żyją, mieszkają, a z drugiej strony staramy się przekazać takie najistotniejsze informacje dotyczące zdrowego stylu życia, aktywności, zdrowego odżywiania. Te lekcje dedykowane są dla dzieci młodszych klas. Staramy się w taki sposób przyjazny przekazać te informacje w taki sposób, aby dzieci zapamiętały i stosowały na co dzień te umiejętności i tę wiedzę.
To już kolejna tego typu lekcja bezpieczeństwa prowadzona w szkołach przez Inspekcję Transportu Drogowego. Inspekcja Transportu Drogowego nie tylko kontroluje kierowców, chcemy również edukować. Mamy programy edukacyjne, między innymi Bezpieczna Szkoła Tirka. To są akcje, które mają tak naprawdę podnosić świadomość uczestników ruchu drogowego. Takie dzieci, które posiądą wiedzę dotyczącą bezpiecznego zachowania się na drodze, mamy nadzieję, że staną się bezpiecznymi rowerzystami, motocyklistami, a w przyszłości także kierowcami. Największą atrakcją dla dzieci jest nasza maskotka, krokodylek Tirek. Dzieci są przeszczęśliwe, mogąc spotkać się z tą maskotką. Tego typu lekcje cieszą się naprawdę bardzo dużą popularnością wśród dzieci. Podczas takich lekcji dzieci zdobywają praktyczną wiedzę. Nie ma tutaj ocen, nie ma stresu. Jest to zdobywanie wiedzy przez zabawę, quizy. Dzieci mają, dzieci odpowiadają na pytania, dostają później odblaski, elementy takie edukacyjne. Po takich lekcjach mamy nadzieję, że wraca, wracając do domu, yy, będą dobrymi nauczycielami dla swoich rodziców.
A dlaczego zakładamy odblaski?
Żeby nas kierowcy widzieli na drodze.
Hmm?
Czy zapamiętałaś, jak się przechodzi przez jezdnię i jak to się robi?
Tak. Trzeba najpierw spojrzeć w lewo, później w prawo, a żeby się jeszcze raz upewnić, w lewo i dopiero można przejść na zielonym świetle. Nie będziemy myć ręce codziennie. Zapina, zapinać się pasami.
Proszę panią, mój tata nie zapina pasów nigdy, tylko jak jedziemy na wakacje.